To wszystko już jutro w Pokemon GO, moi drodzy. A więc yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki, a w dzisiejszym filmiku przedstawię wam, co jutro czeka nas w Pokemon GO. Żeby ten filmik trafił do wszystkich, zostawmy pod tym filmem jak najwięcej łapek w górę, co zwiększy zasięg filmu. A kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji teraz. Będziesz wtedy na bieżąco z tego typu nowymi filmikami o Pokemon GO, czy to informacyjnymi, czy to śmiesznymi. A tymczasem, nie przedłużając, zaczynajmy! Otóż dzień jutrzejszy w Pokemon GO nie jest zwykłym, szarym dniem, jakiego moglibyśmy się spodziewać, bo jutro, czyli 13 czerwca, zaczyna się event, moi drodzy. Zwiększony zostanie spawn lodowych oraz ognistych Pokemonów, a także zwiększona zostanie ilość expa, jakiego będziemy mogli zdobyć za bonusy przy rzucaniu Greata, Excellenta czy też Nice'a w Pokemony podczas ich łapania oraz dla wszystkich chętnych, którzy chcieliby tanio nabyć Lucky Eggi, będą one po promocji w sklepie, także szykujcie Pokesiano i róbcie zapasy Lucky Eggów na jakieś lepsze eventy, bo nie sądzę, żeby w tym evencie opłacało się aż tak bardzo odpalać te Lucky Eggi, ale zapasy Lucky Eggów warto na pewno zrobić, także zachęcam. Oczywiście nie są to wszystkie atrakcje, jakie czekają nas teraz w Pokemon GO, bo krótko po evencie zostaną wyłączone wszystkie gymy w Pokemon GO, moi drodzy. Dzieje się tak dlatego, że Niantic przygotowywuje nowy update, moi drodzy, do Pokemon GO, który zrekonstruuje gymy, dzięki czemu walki w gymach będą wyglądać troszkę inaczej i przede wszystkim nie będzie to takie solowe odbijanie tych gymów, a raczej będzie to nastawione na grę grupami. Także po pierwsze szykujemy siano na Lucky Eggi, a po drugie zbieramy coinsy z gymów, póki możemy, bo później zostaną one wyłączone na jakiś czas i zostaną dodane nowe gymy, które będą się sporo różnić od tych, które mamy teraz, ale mam nadzieję, że będą się różnić właśnie w takim pozytywnym aspekcie i właśnie tak raczej będzie. A tymczasem to tyle w tym odcinku. Zostawmy pod tym filmem jak najwięcej łapek w górę, żeby jak największa rzesza trenerów dowiedziała się o jutrzejszych wydarzeniach z Pokemon GO. Ponadto, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zapraszam cię do subskrypcji teraz oraz jeśli jeszcze nie jesteś na mojej grupie oraz na fanpage'u, to zapraszam cię tam, linki masz w opisie razem ze Snapchatem i Instagramem, a ja uciekam, trzymajcie się, cześć!